Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj opowiem wam o Trundlu, trollu, którym można ugrać naprawdę sporo gier, tylko trzeba się trochę nauczyć, jak nim grać.
Trollmasia!
Zacznijmy od skilli. Pasywka. Gdy niedaleko Trundla zginie wroga jednostka, Trundle leczy się za jakąś tam procentową część swojego życia. Ta pasywka jest całkiem fajna, działa również na miniony w dżungli, więc dżunglowanie tym trolem, Trundlem jest dość szybkie i przyjemne. Ciekawostką jest takie coś, że pasywka działa również, jeżeli przeciwnik zabije potwora w dżungli. Haps, chomp, ugryzienie. Kolejny atak Trundla zadaje dodatkowe obrażenia, spowalnia cel na ułamek sekundy oraz podnosi obrażenia Trundla i obniża atak celu ugryzionego. Ugryzienie to nakłada efekty zwykłego autoataku, takie jak kradzież życia, lodowy młot, czyli takie spowolnienie. Może być też atakiem krytycznym, jednak te obrażenia krytyczne nie skalują się z dodatkowymi obrażeniami skilla. Jest to taki po prostu sam bazowy atak jest brany do kryta. Obrażenia ugryzienia są traktowane jak zwykły atak i mogą być pominięte na przykład przez blok Panteona, unik Jaxa lub parowanie Fiory. Jednak poza tym, że nie będzie tych obrażeń, to jednak nakłada ten slow, tak jakby podstawowy z tego skilla. Dodatkowo takie tarcze magiczne jak Essivin lub na przykład Całun Banshee niwelują w ogóle ten atak, tak jakby no, ten atak ściąga tą tarczę. Tutaj ten skill trzeba maksować jako pierwszy, bo to w zasadzie jedyny i główne <laughs> źródło obrażeń trolla. Nie zmieniają się cedeki na tym, czyli cooldowny, jednak zwiększają się obrażenia. Też trzeba pamiętać tutaj, że resetuje się autoatak, więc warto używać tego skilla tuż po zwykłym ataku. Kolejny skill, czyli W, Frozen Domain lub też zamarznięte terytorium po polsku. Po użyciu tego skilla Trundle tworzy taką arenę, obszar, który dobrze widać na ziemi. W tej arenie Trundle porusza się szybciej oraz szybciej atakuje. Dodatkowo wszystkie efekty leczące lub regenerujące są mocniejsze o 20%. Czyli też również pasywka, kradzież życia i zwykła regeneracja życia taka sama z siebie. Skill jest to dość fajny i polecam go maksować jako drugi ze względu na dodatkowe premie do poruszania oraz do szybkości ataku. Nie zmienia się cooldown, tylko zmieniają się same statystyki, które Trundle dostaje w tej sferze.
Trzeci skill Trundla, czyli E, nazywa się Pillar of Ice, po polsku kolumna lodu. Tworzy taki stożek lodu we wskazanym miejscu przez Trundla, przez który nie da się przejść, a obok tego filara tworzy się taki mini bagno, które spowalnia. Dodatkowo jeżeli trafimy w przeciwnika lub w sojusznika samym stożkiem, to zostanie odrzucony. Działa to nawet na ulti Katariny, testowałem to specjalnie. Jestem więc pewny, że jakieś tam przerywa ulti Malzahara lub WW, więc to jest coś akurat bardzo fajne. Trzeba niestety jednak idealnie trafić środkiem tego filara, żeby jednak ten odrzut był. Nie da się kastować <clears throat> filara w miejscach, gdzie się nie da wejść, czyli takie, no, analogiczne, tak samo jak się stawia wardy. Też nie da się ich postawić w skale. Trzeba pamiętać, że filar agruje wieżyczki, tak jak zadaje jeden obrażeń, to podbicie. Fajną rzeczą jest to, że filar daje wizję, więc czasami będąc w dżungli można sobie tutaj pomóc tym filarem. Wprowadza w combat, więc też działa na pasywki na przykład Garena, Miss Fortune, tak samo też na buty mobilności. Dodatkowo może przerywać recall przeciwnikowi, zarówno jak i sojusznikowi. No jednak troll to troll. Maksuje się to raczej jako ostatnie, bo zmniejsza to tylko cooldown.
Who does this guy think he is?
Ostatnim skillem jest jego RK, czyli ulti. Nazywa się po angielsku Subjugate lub też po polsku zniewolenie. Rzuca się to na przeciwnika i kradnie mu się 40% pancerza i obrony od magii. <clears throat> Czyli no, jeżeli się kradnie, to jemu się odejmuje, a sobie się dodaje. Dodatkowo też drainuje się, czyli wysysa się życie z przeciwnika. Ma to przeliczniki AP, Ability Power, jednak no, raczej Trundla lepiej na AP nie budować. Ale kiedyś można to sprawdzić oczywiście. Jest to około 20% życia, jednak te obrażenia są liczone jako obrażenia magiczne, więc szczerze mówiąc nie wiem, czy to mogłoby dobrze działać. Ult ten trwa przez 8 sekund, gdzie połowa statystyk jest kradziona na samym początku, potem przez 4 sekundy wysysza się te statystyki dalej, <clears throat> po czym przez kolejne 4 sekundy, ostatnie tego ulta, te statystyki stopniowo wracają do formy. Generalnie jest to bardzo mały cooldown, bo na szóstym levelu jest to raptem 80 sekund, na 16 już tylko 60, więc w zasadzie można go używać w każdym teamfightie. Jednak trzeba uważać, bo ten ult jest blokowany przez na przykład całą Banshee, przez też Sivir. Ciekawostką jest to, że Rylai działa na tym ulcie i tak samo Spellvamp jest też nakładany przez tego ulta. No ale to nie jest jakaś chyba bardzo istotna rzecz.
Teraz tak, jak wygląda rola Trundla w grze? Więc tak, może mieć dwie w zasadzie dobre pozycje, czyli tankowaty dżungler lub też drugą, taki tankowaty top laner. Jakie zalety ma w dżungli? Też bardzo szybko czyści dżunglę, ma też sporo życia przy czyszczeniu, tutaj pasywa bardzo dużo daje. Całkiem fajne ganki ma, gdzie ma slowa i może też blokować możliwość ucieczki przeciwnikowi. Jednak no, brakuje mu trochę stuna przy gankach, co jest niewątpliwie dużą, dużą wadą Trundla. No i też ma na niskich levelach dość duży cooldown na filarze, bo jest to aż 23 sekundy, więc w zasadzie jeżeli przyjdziemy na linię i raz nie trafimy tym filarem, no to tutaj już po raz drugi kolejny będzie raczej się w tym ganku to nie uda. No i też trochę ciężko jest trafić tym CC, nie jest to ono takie duże, jakbyśmy chcieli i ma dość mały zasięg na tym. Teraz jak wygląda to na linii? No, ma całkiem niezły sustain dzięki pasywce, czyli dobrą taką ma przeżywalność, trzymanie się na linii to jest dość dobre. <clears throat> Ma dobre, fajne trady z Q, z tego ugryzienia, bo zmniejsza to po prostu atak damage przeciwnika. Całkiem dobre ma wymianki od szóstego poziomu, gdzie już kradnie życie i statystyki. Jednak no, początkowo ma bardzo małego bursta, to nie jest takie dobre dla tej postaci, co jest niewątpliwie jego wadą. No i początkowo jest też stosunkowo słaby. No, trochę słabo się skaluje na początku, w late game już trochę, trochę lepiej. Dodatkowo ja, jeżeli miałbym tą postać określić jakimiś słowami, to na pewno bym powiedział, że to jest hyper carry, taki melee hyper carry, który może każdego praktycznie w late game'ie pojechać 1 na 1, to zdecydowanie. Jest to też hyper tank, bo jednak mimo wszystko kradnąc statystyki może się bardzo ładnie zbufować. Jest to naprawdę w mistrz wymianek 1 na 1. Jednak no, jego ogromną wadą jest to, że jest to jednak melee champion i jest dość prosty do wykajtowania, czyli biegania wokół niego i unikania damage'u. Teraz tak, jakie masterki dawać trollowi? To też są moje propozycje na przykład dżunglę. Wygląda to w ten sposób. Czyli generalnie bierzemy sobie tutaj attack speed, odzyskiwanie życia przy zabiciu potworka, takie najważniejsze statystyki dla Trundla w dżungli, żeby jednak móc dżunglować jak najwięcej, jak najdłużej. Budujemy go trochę ofensywnie, żeby tą dżunglę czyścić szybko i jak najszybciej też wbijać się na ganki z najlepszym hapsem i też żeby no, mieć takiego swojego troszeczkę przywalenia, żeby jednak pomóc tej linii, którą się gankuje, z damage'em.
Dalej na topa masterki, jak miałaby wyglądać. No mniej więcej w ten sposób. Jest to kolejna moja propozycja. Budujemy go ofensywnie, żeby móc iść na wymiankę z przeciwnikiem. Chcemy mieć cooldowny, żeby móc używać tego ugryzienia jak najczęściej. Nie trzeba tym Q spamować non stop, jednak lepiej jest mieć możliwość niż jej nie mieć. Teraz jak Trundla budować na jakiegoś czempiona, który jest ranged? Tutaj pokazuję wam moje masterki na Trundla, gdy gram przeciwko Gnarowi. Oczywiście drzewko ofensywne można zrobić po swojemu. Tak, głównie chodzi o to, żeby dostać z brutalnej siły i z mistrzostwa walki trochę więcej ataku. To czy weźmiemy redukcję czasu odnowienia, czy prędkość ataku, to w zasadzie jest osobista preferencja, jednak ja wolę szybkość ataku, aby ewentualnie móc troszeczkę lepiej CS-ować potworki, móc ewentualnie szybciej puszować linię. Defensywne drzewko pomoże nam w redukcji obrażeń od zasięgowego czempiona i pozwoli też na dłuższe siedzenie na linii. Oczywiście wybór większej ilości pancerza czy odporności na magię zależy w zasadzie od przeciwnika. Tutaj jest dla Gnara pokazane to i też no, składu drużyny przeciwników oczywiście. Jednak na pewno warto zainwestować w prędkość, gdyż bycie w skill prędkość, gdyż bycie mało mobilnym tankiem może być też mało wydajne jako tanka. Teraz jakie runki wybrać sobie dla Trundla? No tutaj jest moja propozycja na runy na dżunglę, więc czerwone damage, bo mają całkiem niezły przelicznik. Żółte no armor to jakby oczywiste dla dżungli, żeby tracić mniej życia od potworków. No flat armor na początku jest najważniejszy, bo jednak w dżungli początkowy pancerz liczy się chyba najbardziej. W niebieskich runkach troszeczkę ustawiam sobie CD 5%. No przydaje się to, żeby móc z tym skillem Q częściej spamować. I też innymi skillami. Trochę Magic Resista też się przydaje, niedużo. Można to też zastąpić generalnie Magic Resist per level, to też fajnie działa, może nawet to jest będzie lepsze. Quintesencję, attack speed, no szybki attack speed przydaje się do tego, żeby móc szybciej dżunglować, no i bardziej efektywnie. Jakie runy wybrać dla Trundla na linii? No ja często biorę takie same runy nawet jak w dżungli. No czasami tutaj jest taka nowa propozycja ode mnie, więc trochę więcej damage'u, trochę więcej armoru, mniej attack speedu, ale i tak i tak zrobimy botrka, więc w zasadzie tutaj ten attack speed tak bardzo nie jest potrzebny. Jest to oczywiście tylko taka moja wariacja na ten temat. 1% kryta, to, czyli kwestia szczęścia, może czasami wejdzie, może nie. Jeżeli jednak walczymy na maga, no to tutaj więcej wziąłbym Magic Resista, chociaż nie jest to też jakieś mega potrzebne, bo możemy ten Magic Resist zastąpić jakimiś itemkami.
Ok, jakie itemki składać dla Trundla? Tutaj wiele zależy na pewno od składu twojej drużyny i od składu przeciwników, jednak no, dwa itemki są niemalże wymagane dla Trundla, jest to Botrk oraz Spirit Visage. No, te dwa itemy dają mu kradzież życia oraz też lepszą regenerację, więc to jest bardzo akurat fajne. Co składać na dżunglę? No wiadomo, że startujemy tutaj z maczetą. Upgrade może być niebieski albo czerwony, tutaj akurat wedle uznania. No, fioletowy nie jest potrzebny, bo Trundle i tak sam z siebie bardzo dobrze czyści dżunglę i ten fioletowy upgrade po prostu nie jest mu potrzebny. Teraz w patchu 5.5, jeżeli chodzi o dżungli item, no tutaj sugerowałbym upgrade kolejny, to byłby albo Warrior, albo Devourer, czyli wojownik lub też pożeracz. Buty ogólnie, jeżeli przeciwny team miałby dużo stunów, to tutaj proponowałbym Mercury butki, także mieć po prostu tenacity, czyli nieustępliwość. Oczywiście alternatywą jest jakiś Zephyr i Ninja Tabi lub po prostu Ninja Tabi i kupowanie eliksiru pod koniec gry. W obecnej mecie, w moim rozwiązaniu na build Trundla jest Botrk, czyli szybkość ataku, kradzież szybkości ruchu na użyciu oraz kradzież życia. <clears throat> Bardzo fajny itemek dla Trundla. Przeważnie kolejnym moim itemem jest Randuin Omen lub Słoneczna Peleryna. Tak aby no, mój troll miał trochę więcej pancerza i życia. Przydaje się to na przykład, jeżeli się dajwuje jakieś turety. Później przeważnie kupuję Thornmaila lub też, czyli po polsku kolczastą kolczugę. Jest to kolejna porcja pancerza, zwłaszcza jeżeli w przeciwnym teamie są trzy postacie AD. A takie coś zdarza się bardzo często, gdyż na topie często gra jakiś AD postać, w dżungli też jest AD, no i też AD carry na linii. Top lane. Tutaj zaczynam z flaskiem i potami. Przeważnie każdy przeciwnik jest mocniejszy niż my do szóstego levelu, potem sytuacja się zmienia. Jednak flaski, poty pomagają nam farmić na linii, dają nam trochę sustaina więcej. Są takie odnawialne poty, więc za każdym razem, kiedy wracamy z bazy, mamy trzy darmowe potki, co jest mega fajne. Pierwszym moim zakupem przeważnie jest Cutlass, czyli Cordela's Bilgewater oraz Ninja Tabi w przypadku laningu kontra AD lub też Cutlass plus widmowa osłona kontra AP. Raczej pierwszy item staram się złożyć Botrka. Jeżeli mam przewagę, to raczej robię Botrka bez inwestowania w itemy defensywne. Jeżeli przegrywam, to najpierw jakiegoś tam trochę defensa, potem dopiero Botrk. Itemkiem, którym składamy później, tak aby mieć trochę odporności na magię, jest oblicze ducha, Spirit Visage. Jeżeli mają 2 AP i ci AP dobrze grają, no to i warto też zainwestować dodatkowo w Hexdrinkera lub całą Banshee.
Jak Trundlem grać? Więc tak, w dżungli trzeba jak najczęściej gankować, bijać się z ultem. Najlepiej starać się używać W jako gap closer, z E, filaru, blokować ucieczkę przeciwnikowi. Pamiętajcie, żeby używać Q po autoataku, aby robić jak największe obrażenia. E możemy korzystać jako chwilowego warda, gdyż daje nam kawałek wizji. Jak na linii, jeżeli próbujemy dobić potworka, a nam to nie wyjdzie, pamiętajcie, że Q jest natychmiastowym atakiem, więc można tego skilla użyć czasami, aby potworka dobić. Przeważnie początek mamy słabszy niż wiele czempionów, ze względu, że mamy po prostu jeden skill, który zadaje obrażenia, więc jesteśmy troszeczkę słabsi. Jednak po zrobieniu szóstego levela i potrka sytuacja naprawdę się mega fajnie zmienia. Zmaksowany już Q na 9. poziomie daje nam ogromną przewagę w duelach z innymi czempionami. Pamiętajcie, że przeważnie macie TP, więc tutaj trzeba uważać często na Ignite'a na przeciwniku, bo po prostu on ma, a my nie mamy. W teamfightach starajcie się z E odseparować przeciwny team, jednak też trzeba uważać, żeby nie wystawić jakiegoś sojusznika przeciwnikom. Ulti w zasadzie można rzucać na dwa sposoby. Można rzucać się albo na carry, którego chcemy znukować, gdyż po 40% <clears throat> kradzieży pancerza i obrony przed magią staje się naprawdę bardzo papierowy, lub też możemy rzucać ten ult na tanka, tak aby zrobić z siebie super mocnego trolla. No ale nie zapominajcie, że ten ult trwa tylko 8 sekund. O czym warto pamiętać, grając trollem, <clears throat> że przede wszystkim CS-owanie i cierpliwość jest tutaj bardzo ważna, ponieważ no, troll bardzo dobrze się skaluje w porównaniu do innych postaci, do late game'a, więc <laughs> można strollować naprawdę każdego. To chyba wszystko generalnie o trollu. Mam nadzieję, że wam się podobało i że pokazałem wam, jak ta postać wygląda. Pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce.
Oh, they look angry. You're in my kingdom now.